Mati, grałeś y, z, z Frizem w Lola?
Z kim?
Dobra, teraz... Yy...
Patecem, wariatecem?
Nie grałem, mój brat grał z Nitrem.
Serio?
No, nie wiem, zaraz, zaraz się tego streama znajdę.
Ale że z nim w teamie, czy...
Z nim w teamie, no.
Lol.
Dobra. <clears throat>
Dobra, mamy tutaj coś takiego. Dobra, no i mam streama.
Halo, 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 halo.
Nie słychać cię, Glenn.
Yy, mam streama, udało mi się to odpalić.
Gdzie jest, gdzie jest stream?
Daj linka. I gdzie to jest? Na YouTubie?
Na YouTubie, no.
Dobra. Sprawdźmy. O, jest gruby. Gruby w C S G O, udajemy, że gramy na serio. O, jest i gruby.
Tak, to jestem ja. Yy, nie wiem, jak mam mikrofon ustawiony, jakby ktoś mógł sobie odpalić i mi powiedzieć to.
Daj mi ja nie mam gdzie, ja nie mam siebie. Nie wiem, jak się nazywasz.
Bar- bardzo ładnie. No ale cze-, a czemu jest siedemset dwadzieścia?
Yy,
sześć?
yy, po prostu jest dlatego tak, że nie zdążyłem ustawić tego dobrze. Tak, to jestem ja.
Ale ty to robisz w O B S-ie czy jak?
To jest w O B S-ie, bo mi GeForce nie działa na C S-ie.
No to ja ci powiem, jak masz to zrobić.
Odpalić i mi powiedzieć to.
Ja nie mam, ja, ja nie mam siebie.
No to wejdź paruwa w O B S.
Ale tego nie dam rady zmienić w trakcie streamu. Musiałbym wyłączyć. A nie chcę mi się, bo nie wiem, czy zadziała znowu. Chyba że bardzo chcesz. Dobra, na razie tak, zobaczymy, czy w ogóle tutaj mam dobrze ustawiony mikrofon yy, i czy nie będzie opóźnienia, nie będzie lagów. A potem mogę się bawić w rozdzielczości.
Jest małe opóźnienie, ale jest okej, dobra.
No to dobre, małe opóźnienie jest git.
No dobra.
Gramy czy nie?
No to kręć tą torbą.
Chyba tak.
Paruwa musi kręcić.
Dobra. I możecie powiedzieć, czy jak mówię nie na T S-ie, to czy mnie słychać na streamie.
No Sojka, mów coś, bo szumi po prostu jak chuj.
Jak nie mówię na T S-ie, to mi powiedzcie, czy mnie słychać na streamie.
No ciebie słychać.
Bardzo ładnie. Bo serio, nie wiem, jak to mam ustawione. Na dziko, chłopie, ten link, który tam miałem, zostawiłem i nawet nie zmieniłem tytułu.
No jest okej, tylko teraz nie ma sojki, to u ciebie jest szum, kurwa.
Ale to jest u, u mnie szum, w sensie nie wiem jak mam bramkę ustawioną, bo to też może być, może być u mnie szum.
U niego to jest.
Nie, to nie będziesz miał, to nie będziesz miał, dlatego że w sensie nie masz zrobionego.
Nie, u Sojki, bo Sojka ma mikrofon zryty.
Yy.
Miałem, jak wcześniej streamowałem, miałem program, który mi ogarniał dźwięk. W sensie mikrofon. A teraz go nie mam odpalonego. I naprawdę nie chce mi się go ogarniać. Znaczy...
Jak się Sojka odezwie, to zniknie, no ale jego na razie nie ma, kurwa.
Halo, halo.
Halo!
No, no już nie masz szumu, no dobra.
<laughs> Dobra.
Sojka tylko będzie mieć, nie wiem, matka powinna siedzieć, jak ty wychodzisz z pokoju, to ty tam, tam siedzisz, żeby tylko jakiś głos tam powiedziała i to.
Ej, odzywaj się!
Co ty chcesz, chłopie?
Szum jest straszny.
Okej, co ja tutaj mam? Mam wyciszanie tutaj ustawione pod to. Mam narzędzia jakieś, ustawienia.
No paruwa, to ja ci pokażę tylko, zobacz, jak wejdziesz w O B S a.
No. Bo ja chłopie nie używałem dwa lata.
Poczekaj.
Na, do, naprawdę chłopie, dwa lata nie używałem tego programu.
Dobrze, dobrze, zaraz poczekaj, bo jest aktualizacja.
Jeszcze mam niezaktualizowanego.
Mhm.
C P U zużycie dziewięć procent. To chyba dużo. Znaczy nie, w sumie spoko.
Nie.
Zgubione klatki zero i live trwa pięć minut. Jest na zielono, czyli jest dobry zasięg.
Zobacz, jak wejdziesz...
Ja mówcie, jak będzie akcept.
Paruwa, wejdziesz w ustawienia.
No.
W ustawienia jak wejdziesz i zrobisz później tak, obraz.
Nie wiem, chłopie Mati.
Teraz nie mam, dlatego że wyjście wideo jest aktywne. Yy, Po prostu.
No ale dobrze, ale to ci tylko pokażę.
Jak masz na YouTubie, paruwa?
Nie zmienisz tego, ale ci ci pokażę.
Paruwa, jak masz na YouTubie?
Yy, xas.
Sasik X A S.
Yy, Ty masz jaki filtr skalujący? Yy, Skalowanie ostrzejsze trzydzieści sześć próbek, czy...
Lanczos, no.
No to ja mam to samo.
No ale dobra, jak masz tu rozdzielczość bazowa tysiąc dziewięćset dwadzieścia?
Nie mogę znaleźć paruwa.
Tak, i rozdzielczość wynikowa mam yy, siedemset dwadzieścia p.
Nie, to też daj tysiąc dziewięćset dwadzieścia.
Ale teraz tego nie mogę zmienić, to następnym razem to zmienię.
Co to jest Patryk X?
No to możesz wyłączyć, to jest paruwa minuta.
Dobra, na razie gramy ten meczek. Zobaczymy, jak mi w ogóle C S będzie hulał na tym O B S-ie.
Co to jest Patryk X? To jest Kodzo?
Bo to mam niezaktualizowanego, to może chłopie klatki polecieć w dół strasznie.
Tak, chyba tak.
Ale ja ci... No dobra już.
Zobaczę, będę widział.
No.
Ale teraz tego nie mogę zmienić.
Pięć osób ogląda, ulala. To z tego pewnie pięciu my.
Dajcie mi tego, dajcie, dajcie mi to. Ja nie mam tego, ja nie, nie wiem na, na tym.
To ja ci tutaj wyślę, poczekaj.
Hojo ogląda chyba.
Poczekaj, już ci wyślę.
Ja mu wysyłam, ale na Messengerze.
A to ty, a dobra, no to jak on chce, dobra, no to.
Teraz dwieście F P S-ów, dwieście trzydzieści. Ale to stoję gdzieś na schodach, na tym, no dwieście F P S, jest git.
No, ze streamem dwieście F P S. Kurwa.
No, normalnie mam trochę więcej, że jest git. Nic mi nie ucieka, ping dobry, dobra, gra wszystko chyba, tak na pierwszy rzut oka.
Ale lagi są jak chuj.
Na streamie? Czy... Yy... Ej, na streamie jest... Yy, gównianie jest, lagi są.
Mm.
Jeszcze ostatnio miałem problem dwa lata temu taki, że...
No to Paruwa, wyłącz, te, wyłącz to i ci powiem, co masz zrobić. Czemu mnie słuchasz?
Okej. Tylko...
Zatrzymaj streama.